15 sierpnia na stadionie w Zagórzu został rozegrany mecz pierwszej kolejki VI Ligi Wadowickiej pomiędzy beniaminkiem tej klasy rozgrywkowej miejscową Zagórzanką Zagórze a Brzeziną Osiek. Tuż przed rozpoczęciem spotkania prezes podokręgu piłki nożnej w Chrzanowie Józef Cichoń wręczył zawodnikom Zagórzanki puchar za mistrzostwo chrzanowskiej A-klasy. Gospodarze zagrali w tym spotkaniu w następującym składzie: w bramce Marcin Ziezieliński, w obronie Dominik Hejmej, grający trener Artur Oczkowski i Janusz Chudzik. W drugiej linii natomiast zagrali Robert Zając, Paweł Burbeło, to jeszcze do niedawna zawodnik LKS-u Gorzów, Mariusz Wójcik, Przemysław Koziarz, Bartosz Ortyl. Natomiast w linii ataku zagrali Arkadiusz Biesek i Wojciech Domurat. Trenerem zespołu z Zagórza jest Artur Oczkowski. Goście natomiast wyszli w następującym zestawieniu: w bramce Łukasz Kulczyk, w obronie Marcin Sporysz, Łukasz Kasperek, Piotr Majda i Daniel Załuczkowski. W drugiej linii zobaczyliśmy Przemysława Płonkę, Radosława Grossa, Daniela Płonkę i Mateusza Grossa. Natomiast w linii ataku zagrali Maciej Brdenk i Zygmunt Bomba. Szkoleniowcem zespołu z Osieka jest Włodzimierz Kowalczyk. Brzezina rozpoczęła to spotkanie bardzo ofensywnie. W czwartej minucie Zygmunt Bomba przedarł się lewą stroną i dośrodkował do wchodzącego tam Daniela Płonki. Jednak ten uderzył wysoko nad poprzeczką bramki rywala. W dziewiątej minucie po dobrym podaniu Zygmunta Bomby ze środka pola błąd obrońców Zagórzanki sprytnie wykorzystuje Maciej Brdenk, który zdobywa pierwszą w tym sezonie bramkę dla Brzeziny Osiek. 2 minuty później Radosław Gross dośrodkował do Macieja Brdenka, jednak tym razem obrońca Zagórzanki skutecznie interweniował. W 12. minucie Łukasz Kasperek wrzuca piłkę do źle pilnowanego Zygmunta Bomby, a ten ładnym strzałem pokonuje Zielezińskiego i w tym momencie Brzezina prowadzi już 2-0. Od tego momentu gospodarze ruszyli do odrabiania strat. Najlepszą do tego sytuację mieli w 15. minucie meczu, jednak w bramce gości doskonale spisywał się Łukasz Kulczyk. Zespół z Osieka natomiast starał się zaskoczyć bramkarza gospodarzy strzałami z dystansu, tak jak to w 17. minucie próbował uczynić Daniel Płonka. W 19. minucie trzecią bramkę dla Brzeziny mógł zdobyć Zygmunt Bomba, jednak posłał piłkę tuż obok bramki strzeżonej przez Zielezińskiego. W kolejnych minutach szybką kontrę przeprowadzają piłkarze Zagórzanki, jednak w bramce gości doskonale spisuje się Kulczyk. Z minuty na minutę gospodarze konstruowali coraz groźniejsze akcje, jednak żaden z napastników nie mógł postawić przysłowiowej kropki nad i.
W 23 minucie Marcin Sporysz fauluje w polu karnym zawodnika Zagórzanki, a sędzia główny tego spotkania dyktuje rzut karny. Jedenastkę na bramkę pewnym strzałem zamienia grający trener zespołu z Zagórza Artur Oczkowski. Tym samym przywraca on wiarę w końcowy sukces gospodarzom. Z minuty na minutę gospodarze stwarzają sobie coraz lepsze sytuacje, jednak za każdym razem pewnie interweniuje Łukasz Kulczyk. Brzezina natomiast starała się kontrować rywala, jednak brakowało im dokładności w wykończeniu swoich akcji. Ostatecznie pierwsza połowa zakończyła się prowadzeniem gości 2-1. Na początku drugiej połowy Brzezina próbowała jeszcze zaskoczyć rywala, jednak zespół Zagórzanki poukładał swoją grę defensywną. Z czasem Zagórzanka coraz śmielej atakowała. Dobrą sytuację miała w 55 minucie, jednak zawodnik gospodarzy uderzył piłkę wysoko nad poprzeczką. Podobną sytuację gospodarze mieli 2 minuty później, jednak piłkarz Zagórzanki zakończył ją w ten sam sposób. Pogoda tego dnia sprzyjała strzałom z dystansu, jednak zarówno Brzezina, jak i Zagórzanka wykonywały je wysoce nieprecyzyjnie. W 62 minucie Zagórzanka miała dobrą sytuację w tym meczu do wyrównania, jednak zawodnik zespołu gospodarzy nie zdołał uderzyć futbolówki. Z minuty na minutę zespół gospodarzy stwarzał coraz to groźniejsze sytuacje, jednak brakowało im wykończenia. W 67 minucie Łukasz Kulczyk mógł mówić o szczęściu, kiedy jego niepewnej interwencji nie wykorzystali gospodarze. W 70 minucie Radosław Gross dwukrotnie mógł ustalić wynik tego spotkania, jednak Zieleziński w obydwu przypadkach był bezbłędny. W 85 minucie po strzale zawodnika gospodarzy Łukasz Kulczyk po raz kolejny uratował swój zespół przed remisem. W 90 minucie gospodarze mieli ostatnią szansę na wyrównanie, jednak jej nie wykorzystali i Brzezina zainkasowała pierwsze w tym sezonie 3 punkty, pokonując ostatecznie Zagórzankę Zagórze 2-1. Już za tydzień zespół z Osieka podejmie na własnym stadionie Przemsze Klucze, natomiast Zagórzankę czeka wyjazd do Przegini.